Witam wszystkich serdecznie. Znajduję się w serwisie D A F w Szczecinie. Przekazuję auto do obsługi serwisowej, a sam będę robił w tym czasie pauzę. W związku z tym musimy wylogować kartę z tachografu i przejść w ustawieniach pojazdu w tryb O U T. Jak to robimy? Czyli ustawiamy sobie tachograf. Zobaczcie, pauza. I teraz ten slot jeden przytrzymuję dłużej. Nie muszę robić kraju zakończenia, bo on się mnie zapyta przy wyciąganiu karty. Kraj zakończenia Polska, widzicie? Wyciągamy. Danych dnia nie potrzebujemy. I tachograf nam wylogowuje kartę. Zaraz nam otworzy kieszeń. O, proszę bardzo, karta. Wyciągnięta karta. No i teraz musimy ustawić pojazd w trybie O U T, żeby nie zarejestrował jazdy bez karty. Czyli w tym trybie O U T, tak zwane poza zakresem, inaczej tryb serwisowy. Proszę bardzo, wchodzimy. OK. Wydruk pojazd nie. Wpisz, wpisz pojazd, widzicie, wpisz pojazd. OK. I out start. Out start. Wpis zachowany. Wyjście z menu. Tak. I mamy out, widzicie. Jak będę odbierał auto po serwisie, to robię out koniec. Tam nie będzie out start, tylko out koniec. I wówczas trzeba zrobić wydruk i iść do serwisu, żeby ten wydruk podbili. Jak zrobić wydruk? To zapraszam już do moich filmów, nie shortów, a filmów na kanale. I tam jest cały cykl tachograf cyfrowy bez tajemnic. Na razie są dwa odcinki, docelowo będzie pięć. Krok po kroku pokazuję, że to urządzenie, tachograf, nie jest takie straszne, nie taki diabeł straszny, jak go malują, i pokazuję, jak się z tym urządzeniem obchodzić. Zapraszam serdecznie, a teraz ja udaję się na pauzę, auto do serwisu. Cześć!